Witajcie, bumbulki duszewne. Jakiś czas temu nasz przyjaciel duszowy Bogdan, czyli pseudonim Petrygon, polecał nam takiego pana, który się nazywa Grzegorz Hoppe. No i żeby wam przybliżyć postać i światopogląd tego pana i żebyście nie musieli poświęcać zbyt dużo czasu na przesłuchanie wszystkich jego filmów, to wziąłem kilka materiałów wideo, dokładnie cztery, z panem Hoppe. Zebrałem to do kupy i zrobiłem podsumowanie, które wam zaraz przeczytam, a potem po mojej gadce dostaniecie jeszcze to w formie nieco innej, ale pod postacią audio. Jak chcecie, to sobie posłuchajcie. No dobra, to teraz poseplenię szybciutko i przelecimy ten materiał. Analiza ludzkiej egzystencji i natury rzeczywistości. Zgodnie ze źródłami nasza egzystencja i natura rzeczywistości są głęboko zakorzenione w koncepcji świadomości i jej ewolucji, a także w naturze świata fizycznego, który jest postrzegany jako tymczasowy eksperyment. Podmiot egzystencji. Kim jesteśmy? Nie jesteśmy ludźmi, lecz istotami źródła lub zindywidualizowanymi świadomościami, które zamieszkują ludzkie ciała, traktowane jako świątynie lub awatary. Naszą prawdziwą tożsamością jest świadomość, a nie umysł. Umysł to biologiczna maszyna, wspaniałe narzędzie, ale nie tożsamość. To, co w ludzkiej nauce nazywa się podświadomością, jest prawdziwą świadomością. My jako istoty źródła powinniśmy zaopiekować się umysłem, pokochać go, aby stał się sługą światła, a nie naszym panem, który próbuje zepchnąć świadomość w dół. Jesteśmy nieskończoną świadomością z nieograniczoną wyobraźnią, która jest odzwierciedleniem świadomości. W rzeczywistości istnieje jedna nieskończona świadomość, a nasze wyobrażenie o byciu oddzielnymi świadomościami to część snu lub eksperymentu. Wszystko we wszechświecie jest świadome, od istot źródła w ciałach ludzkich przez drzewa, koty po atomy. Różnią się jedynie poziomem świadomości i działaniem. Istoty źródła w ciałach ludzkich posiadają wolną wolę, w przeciwieństwie do atomów. dwa. Natura świata i rzeczywistości fizycznej. Cała rzeczywistość fizyczna to pole informacyjne, w którym się zanurzyliśmy. Świat, w którym żyjemy, jest częścią eksperymentu zwanego zapomnieniem, w którym zapomnieliśmy, że jesteśmy naturalną mądrością. Celem tego eksperymentu było poznanie tego, czym nie jesteśmy, poprzez kontrast.
Doświadczamy stanów, w których nie istnieje miłość, inteligencja i wolna wola, aby poznać, jak piękne są te cechy w naszym naturalnym stanie. Jest to uniwersytet dla świadomości, uważany za najbardziej prestiżowy we wszechświecie. Ignorancja jest powszechna. Około dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczywistości to nieprawda, a prawda to zaledwie jeden procent. Całe nasze życie jesteśmy przekonywani, że ignorancja to mądrość, a mądrość to ignorancja. System, w którym żyjemy, jest kontrolowany przez władzę, pieniądze i kłamstwo. Elementy, które dla świadomości są nielogiczne i ulegają dezintegracji. Pieniądz jest formą zniewolenia i kontroli, a pojęcie własności i braków to iluzja. Ziemia jest absolutną obfitością, a niedobory są wymyślonym oszustwem. Większość pracy wykonywanej na ziemi jest bezużyteczna, nie służy dobru. Tylko około dziesięć procent pracy jest pożyteczna. System ekonomiczny dąży do zniewolenia, a nie do dobra. Matematyka jest jedyną poprawną nauką na Ziemi opartą na czystej logice przyczynowo-skutkowej, w przeciwieństwie do innych nauk. Wiedza o liczbach pierwszych, na których opiera się szyfrowanie, zniszczyłaby system trzy D oparty na tajemnicach. Telewizja i wiadomości są narzędziami do szerzenia posłuszeństwa, strachu i fałszywych narracji, uniemożliwiając wyobrażenie sobie świata bez pieniędzy czy rządów. Prawdziwe doświadczenie jest osobiste. Zmysły ludzkie są celowym ograniczeniem uniemożliwiającym widzenie holistycznego obrazu rzeczywistości. Jesteśmy wielozmysłem, który czuje wszystko. Ciało ludzkie jest doskonałą świątynią, superinteligencją z najinteligentniejszymi kodami D N A, zdolną do pełnej regeneracji bez chorób i starzenia. Choroba jest informacją od ciała do świadomości o zaniedbaniu. Przemysł medyczno-farmaceutyczny to potężny biznes, który pro-, profituje na chorobach i strachu, a nie na prawdziwym zdrowiu. trzy. Proces przebudzenia i prawdziwa duchowość. Przebudzenie lub przypomnienie sobie to proces uświadamiania sobie tego, kim naprawdę jesteśmy. Jesteśmy u bramy przejścia do nowego wymiaru o wyższej wibracji, zwanego pięć D, wymiar miłości i mądrości. Prawdziwa duchowość to niekończący się proces samozrozumienia, wewnętrzny rozwój i harmonia. To droga, gdzie idziemy poprzez zrozumienie wszystkiego, a nasza świadomość się poszerza. Nie ma nic wspólnego z zapamiętywaniem informacji od innych, których nie rozumiemy.
Przebudzenie prawdziwej świadomości prowadzi do diametralnej przemiany na wszystkich poziomach energetycznym, duchowym, fizycznym. Rozwój świadomości fizycznej to jedynie powierzchowna zmiana poglądów. Prawdziwa duchowość oznacza uwalnianie się informacji z głębi naszej istoty, co prowadzi do tworzenia własnych konceptów, a nie powielania cudzych. To jest skok od stagnacji i naśladownictwa do prawdziwego myślenia i zrozumienia. Wewnętrzne doświadczenie jest kluczowe. Prawdziwa duchowość prowadzi do wewnętrznej równowagi, zrozumienia siebie, spokoju, poczucia jedności. Fikcyjne koncepcje wywołują iluzję bez rzeczywistych efektów wewnętrznych. Praktyczne zastosowanie w codziennym życiu jest cechą prawdziwej duchowości. Prowadzi do empatii, spokoju, równowagi i świadomego życia. Fikcyjne koncepcje pozostają ideami lub wprowadzają chaos. Prawdziwa duchowość rozwija naszą prawdziwą świadomość, prowadząc do głębszego zrozumienia rzeczywistości i siebie. Nie jest ucieczką od rzeczywistości czy trudnych emocji. Uczenie się uwalniania emocji jest kluczową umiejętnością. Znikają problemy, stają się sprawami do załatwienia. Czujemy się szczęśliwsi i mamy komfortowe życie, zmieniając perspektywę widzenia świata. Prawdziwa duchowość jest wolna od manipulacji i materialnych interesów. Fikcja często służy wpływaniu, pozyskiwaniu zwolenników czy korzyści materialnych. Odpowiedzialność za siebie samego jest najważniejszym krokiem w prawdziwej duchowości. Wszystko podlega zasadzie przyczynowo-skutkowej. Solituda i rozmowa z samym sobą pomagają zagłębić się we własne wnętrze, gdzie znajduje się jedyne źródło mądrości i poznania rzeczywistości. Czas spędzany w samotności jest doceniany w duchowej drodze. Brak oceniania innych. Wszyscy są istotami źródła, pięknymi i nieskończonymi, różniącymi się jedynie darami, talentami i pasjami. Brak liderów i guru. Jedynym autorytetem i przewodnikiem jest nasze wewnętrzne ja. Celem jest inspiracja, a nie przebudzanie kogoś, co jest niemożliwe. Cztery. Kluczowe koncepty i praktyki w nowej rzeczywistości. Jednia, O N S, wszystko co istnieje jest jedną świadomością, jednym życiem, planetą, drzewami, zwierzętami, ludźmi. Celem naszego przyjścia jest wprowadzenie światła do fizyczności, aby wszystko stało się świadome i działało w harmonii. Syntropia. Świat będzie funkcjonował na zasadzie organizacji w doskonałość, przeciwieństwo entropii, czyli rozpadu, starzenia się, śmierci. Jest to wprowadzenie boskiego porządku, nie rewolucja. Brak kłamstwa, władzy, pieniędzy. Te elementy są nielogiczne i nie istnieją w wymiarze miłości i mądrości.
Prawda jest wieczna, a iluzje przemijają. Obfitość to naturalny stan istoty obejmujący obfitość duchową, relacyjną, wiedzy materialną i zdrowotną. Braki są wmówioną historią. Miłość bezwarunkowa. Prawdziwa miłość do swojego ciała, do siebie i do innych. To nie jest miłość warunkowa, lecz bezwarunkowa przyjaźń, która nie ma końca. Złota zasada. Czyń drugiemu to, co chciałbyś, aby tobie uczyniono. Przestrzeganie tej zasady eliminuje krzywdę, karę, kata i ofiarę, porządkując wszystko w harmonii. Wyzerowanie cen. W wizji idealnego świata wszystkie ceny stają się zerowe, co prowadzi do braku gromadzenia, wytwarzania tylko wysokiej jakości dóbr i eliminacji konfliktów opartych na pieniądzach. Odpowiedzialność za tworzenie. Jesteśmy współtwórcami wszechświata i musimy wziąć odpowiedzialność za to, co tworzymy oraz za zaniechania. Brak odpowiedzialności prowadzi do zrzucania winy i bycia ofiarą, a nie kreatorem. Prawdziwa inteligencja versus sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja to oksymoron. To tylko algorytmy i szybsza analiza danych, a nie prawdziwe zrozumienie. Prawdziwa inteligencja pochodzi ze źródła, jest nieskończona i nierozdzielna od miłości. Przestrzeń sama w sobie jest świadoma i inteligentna, a inteligencja źródła przekształca ciemność w światło. Podsumowując, egzystencja to nieograniczona podróż świadomości, która przebudza się z iluzorycznego snu ignorancji i oddzielenia, aby powrócić do swojego naturalnego stanu miłości, mądrości, jedności i radości. Ten proces transformuje rzeczywistość fizyczną w świat obfitości i harmonii, gdzie rządzi wzajemny szacunek i odpowiedzialność. Dziękuję bardzo, a teraz jeżeli ktoś jeszcze ma siłę, to proszę bardzo, wysłuchajcie mm, audio z tego materiału. Pozdrawiam, cześć i pa.
Witamy w naszej dzisiejszej analizie. Mamy tu y, bardzo interesujące materiały, w tym fragmenty rozmów z doktorem Grzegorzem Hoppe. One stawiają takie no, fundamentalne pytania o to, kim jesteśmy.
Tak, i jaka jest natura rzeczywistości? Sugerują, że jesteśmy czymś znacznie, znacznie większym, niż nam się na co dzień wydaje.
Właśnie, nasz cel dzisiaj to, powiedzmy, zagłębić się w tę ideę, spróbować wydobyć jakieś kluczowe wnioski. Może zacznijmy od tej tezy, która no, może trochę wywrócić do góry nogami nasze postrzeganie siebie.
Rzeczywiście, z tych materiałów wyłania się fascynujący obraz. E, Proponują takie Hmm, fundamentalne rozróżnienie. Między tym, co nazywają autentyczną duchowością, taką opartą na wewnętrznym zrozumieniu, a tym, co określają jako fikcyjne koncepty.
A czym?
Czyli zewnętrzne idee, systemy przekonań, które, no cóż, często prowadzą nas na manowce.
Okej. I tu pierwszy punkt, który naprawdę, wiesz, daje do myślenia. Te źródła twierdzą, że nie jesteśmy ani swoim umysłem, ani nawet ciałem. To jest radykalna myśl, prawda? Bo to przecież nasze podstawowe doświadczenie. Jak oni to argumentują?
No właśnie, oni postulują, że nasza esencja, nasza prawdziwa tożsamość to świadomość. Ten cichy obserwator.
Świadomość. Obserwator.
Tak, istota źródła. Umysł opisują bardziej jako narzędzie, taką biologiczną maszynę, porównywalną do zaawansowanego algorytmu, może nawet A I, działającą według jakichś tam programów.
W tym programu ego opartego na separacji, tak?
Dokładnie, na poczuciu oddzielenia. A ciało? Ciało to świątynia. Doskonały towarzysz, przez którego doświadczamy fizyczności. Kluczowe staje się, wiesz, odróżnienie tego wewnętrznego głosu świadomości.
Intuicji.
Można to nazwać intuicją, tak. Nauka czasem bada to jako podświadomość. Odróżnienie tego od, no, od zaprogramowanych ścieżek umysłu.
Czyli, czyli to jest tak, jakbyśmy kierowali jakimś niesamowitym pojazdem, ale kompletnie zapomnieli, że my siedzimy za kierownicą. I myślimy, że jesteśmy tym mechanizmem.
Dokładnie tak. To świetne porównanie. I wiesz, ta perspektywa jest właściwie fundamentem do zrozumienia kolejnej, równie fascynującej idei z tych materiałów.
Czyli jakiej?
Koncepcji naszej obecnej rzeczywistości.
A tak. Mówią o rzeczywistości trzy D jako o pewnym eksperymencie. Eksperymencie w zapomnieniu, gdzie uczymy się przez kontrast, ból, iluzję.
Tak.
Padają nawet takie, no, mocne szacunki, że ogromna większość informacji wokół nas, nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent, może być po prostu nieprawdą. Albo ignorancją. To brzmi, no, trochę kosmicznie. Jak oni to uzasadniają?
To jest prowokacyjna wizja, prawda? Wizja takiego głębokiego zanurzenia w iluzji. Ale transformacja, o której wspominają, czyli przejście powiedzmy przez wymiar cztery D, czas przypominania się do pięć D.
Czyli wymiaru miłości, mądrości, radości, jedynie.
Tak, dokładnie. Ta transformacja polega właśnie na przebudzeniu się do tej wewnętrznej prawdy. Ale, co ważne, ostrzegają też przed pułapkami na tej drodze.
Jakimi pułapkami?
Na przykład konceptami, które są sprzedawane jako prawda. Podają przykład Q F S, tego rzekomego kwantowego systemu finansowego.
A, słyszałem o tym.
No właśnie. A jak wskazują te źródła, to okazało się po prostu zmyślone.
Albo inne pułapki jak próby sprzedaży oświecenia. Bardzo mocno podkreślają, że autentyczna zmiana pochodzi z wewnątrz, nie z kupionych systemów, nie z usług.
Czyli prawda nie jest na sprzedaż. To mocne stwierdzenie. Skoro mówimy o iluzjach, to te źródła idą jeszcze dalej. Twierdzą, że nawet takie podstawowe braki energii, jedzenia, wody, zdrowia są w dużej mierze iluzoryczne, podtrzymywane przez systemy kontroli.
Tak, jak system finansowy czy medyczny. Pojawia się nawet taki ciekawy eksperyment myślowy.
Jaki?
Co by było, gdyby nagle wszystkie ceny spadły do zera? To ma pokazać, że obfitość jest naturalnym stanem Ziemi, a systemy oparte na pieniądzu, na władzy sztucznie generują niedobór i konflikty.
Hmm. I podobnie patrzą na zdrowie.
Dokładnie. Doskonałe zdrowie jako naturalny potencjał ciała, jeśli traktujemy je jak świątynię. Z pełnią możliwości naszego D N A, w przeciwieństwie do polegania wyłącznie na zewnętrznych interwencjach, lekach i tak dalej. To też ciekawie kontrastuje z naturą A I, którą opisują jako algorytmy. Przetwarzają dane, ale bez prawdziwego zrozumienia, bez tej inteligencji źródła, bez miłości.
To wszystko brzmi, no, rewolucyjnie. Ale co to oznacza w praktyce? Dla kogoś, kto słucha i styka się z tymi ideami. Jakieś konkretne kroki. Co można by podjąć?
Przede wszystkim te materiały wskazują na zwrot do wewnątrz, słuchanie swojego serca, swojej intuicji. To jest kluczowe.
Czyli znowu ta świadomość, tak?
Tak. Po drugie, pokochanie swojego ciała, dbanie o nie jak o tę wspomnianą świątynię. Dalej, rozwijanie krytycznego myślenia, zwłaszcza wobec zewnętrznych narracji, na przykład medialnych.
Kwestionowanie autorytetów.
Kwestionowanie zewnętrznych autorytetów i, co ważne, uznanie siebie za ostateczny autorytet we własnym życiu. Niezwykle istotna jest też odpowiedzialność.
Odpowiedzialność za co?
Za własne myśli, działania, za kreację własnej rzeczywistości. To ma prowadzić do radości. I wreszcie taka podstawa harmonijnego współistnienia, złota zasada.
Traktuj innych tak, jak sam chcesz być traktowany.
Dokładnie. To jako fundament życia w stanie jedni, czyli tej świadomości wzajemnego połączenia wszystkiego ze wszystkim.
Czyli podsumowując, te rozmowy malują obraz nas jako świadomości źródła, która jakby zapomniała o swojej prawdziwej naturze i teraz jest w procesie przypominania siebie. A przejście od iluzji separacji, cierpienia do jedności, miłości, radości to zależy od nas. Od wewnętrznego zrozumienia, miłości do siebie i wzięcia odpowiedzialności. To spore wyzwanie, ta odpowiedzialność.
Niewątpliwie. I może tu jest miejsce na tę myśl, która też pochodzi z tych materiałów, a która prowokuje do dalszych rozważań.
Słucham.
Skoro jedynym prawdziwym doświadczeniem jest nasze własne, A informacje z zewnątrz, jak słyszeliśmy, bywają zawodne, czasem iluzoryczne. To jak mogłaby zmienić się nasza rzeczywistość, gdybyśmy naprawdę zaczęli polegać głównie na tej wewnętrznej mądrości, na bezpośrednim doświadczeniu?
Hmm. To jest pytanie, które zostawimy już naszym słuchaczom do przemyślenia. Dziękujemy za tę wspólną podróż przez te, no, naprawdę intrygujące koncepcje.